Black and blue, I crawl along the wreckage of what now is gone. Back to you to fight another day. I'll go on and on and on and on. I'm facing the demons I created. With every last part of me, the pain will fade, and I'll go on and on and on and on.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Emi, a przed nami kolejny odcinek z gry Pokemon Go. I tutaj na dzień dobry możemy się przywitać nowym ekranem ładowania do Pokemon Go. No jak widać świątecznym ekranem, tak? Mm, mamy tutaj Sfila, Plusla, Minuna, y, Skitty, tam z tyłu jest... Jak się ten drugi nazywał? Jest Beautifly, jest, są Seedoty, w tle. Um, nie mogę sobie przypomnieć, jak się ten drugi Skitty nazywa i jak się nazywa ten tutaj z przodu. Chociaż i tak nie sądziłam, że tyle nas sobie przypomnę, o ile nie pomyliłam tych foczek, form. Ale jest choinka, są światełka, zwierzaczki, znaczy Pokemony tam ozdabiają choinkę, prawda? W każdym razie chodzi o to, że jest nowy ekran ładowania. Jak już nie będę szpanować, że znam nazwy, bo różnie to u mnie bywa z tym. No więc nie jest tak źle. Myślę, że ekran jest całkiem ładny. Tutaj jest nowy Pokemon, ale powiedzmy, że nie bardzo się tam wybieram, bo, bo to jest pod tablicą, a jak nazywam, tak, tak określam ten mm, Pokestop. Znaczy, no nie tyle określam, no bo powiedzmy sobie szczerze, tak? No on tak właśnie... Znaczy, no to jest tablica, tak? Tylko no tak sobie nazywam ją umownie akurat tablicą. Tu mamy napisane, że jest pochmurnie i że wróżki walczące i trujące, te Pokemony są teraz silniejsze, dają więcej pyłu podczas złapania. No i ich jest więcej, kiedy właśnie jest dana pogoda. Tutaj widać, jak wiatr wieje, tak? Ehm, tutaj takie, takie paski białe jakby przesuwające się, czyli wiatr, tak? No i tutaj mamy różne nowe Pokemonki. No i jak widać, zmiany są spore. Tego się nie da ukryć, naprawdę się wiele dzieje. Więc, więc myślę, że, że jest fajnie, tak, że, że coś nowego dodali. Tutaj dodali zakładkę party. Można mieć pięć nowych y, ustaw nazwę jakby walki. Y, I chodzi o to, że tutaj jest takich sześć miejsc, można ustawić sześć Pokemonów, zmienić nazwę i usunąć tą grupę. I dodajemy sześć jakichś Pokemonów i można pięć takich grup stworzyć. I to chodzi o to, że na przykład możemy sobie napisać, nie wiem, um, No załóżmy Mewtwo, tak? No i piszemy Mewtwo i wrzucamy swoje konkretne Pokemony, które według nas się nadają do walki z nim, tak? Te, które mają największe C P, albo te, które na przykład mają najsilniejszy atak, albo rodzaj ataku jakiś konkretny, żeby, nie wiem, pasował właśnie, które, które Pokemony są najsilniejsze na psychiczne. I jak to tam, no wiecie, kontry, tak? Jak to tam działa, żeby, żeby po prostu było nam łatwiej walczyć, tak? E, więc to od razu można po prostu tego używać w czasie walki. E, znaczy, no jeszcze tego nie testowałam, ale tak czytałam, tak, że to właśnie na tym polega, że na przykład zaczynamy sobie, mogę, można usunąć, tak, i stworzyć nową. Jest na razie tylko pięć, ale twórcy pisali, że chodzi o to, że po prostu to jest na razie w fazie testów. I jak stwierdzą, tu mamy nowego Pokemonka. I y, oni stwierdzili, że jeśli się nagle okaże, że... Znaczy, będą starali się to naprawić, sprawić, żeby było jak najlepsze. Jeśli nie będzie błędów, nie będzie żadnych problemów, no to co wtedy? No to wtedy to zrobią już tak normalnie i wtedy jest szansa, że będzie po prostu więcej, tak? Tutaj tak przeglądam ten dziennik, bo czytałam, że to się miało coś zmienić, ale ja nie widzę, szczerze mówiąc, żadnej różnicy. No i chodzi o to, że wtedy będzie już można więcej sobie tych grup tworzyć. Plus to, no i tutaj jest tak, więcej Pokemonów przybyło, tu mamy startery, trej, boże, trenerze, nowe Pokemony oryginalnie odkryte, odkryte w regionie Hoenn będą pojawiać się na całym świecie. No i tam były właśnie trzy starterki z trzeciej generacji. Nadal nie jest wprowadzona cała trzecia generacja. Najpierw były, było pięć duchów na Halloween. Następnie dodano, dzisiaj, teraz tak, dodano pięćdziesiąt nowych Pokemonów. Czyli no powiedzmy sobie szczerze, już całkiem sporo, tak? Ale mimo wszystko jeszcze ich zostało, bo w trzeciej jest gdzieś tak sto pięćdziesiąt, jakoś tak, nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje. W każdym razie, czy nawet jeszcze więcej? Nie wiem, bardzo dużo. W każdym razie więcej niż w drugiej, bo chodzi o to, że jakby drugą dali całą, ale ona była mniejsza od pierwszej i mniejsza od drugiej. No i to mamy Seedota. To jest, e, patrzcie, śnieg, tak już swoją drogą jest, czyli to jest mój najpierwsiejszy Pokemon właśnie, e, jeśli nie ucieknie, to to będzie mój najpierwsiejszy Pokemon z trzeciej generacji, znaczy no z tych nowych, tak, nie licząc duchów. E, no więc mamy sobie Seedotka. Mm, on ma trzy formy.
I no jak to wiecie, no zwykle tak jest, że druga ma dwadzieścia pięć, trzecia ma sto, więc trzeba sto dwadzieścia pięć, żeby zdobyć wszystkie trzy. On jest raczej częstym Pokemonem, takim, wiecie, no, ani silnym, ani jakimś takim rzadkim, no, no takim sobie, wiecie, dość, dość wysoko jest w Pokedexie, że tak powiem. No i mamy bonus za szósty dzień i zarejestrowany w Pokedexie, czyli mamy, em, no, tak, wiem, że to nie jest pierwszy Pokemon z trzeciej generacji, ale tak, żeby było w skrócie, tam widzicie na dole jest narysowany taki na dwóch nóżkach, taki już bardziej trochę do człowieka podobny, powiedzmy, taki ma, no wiecie, kształt ciała bardziej, tylko tyle. No, <clears throat> no i będę tak w skrócie mówić, że pierwszy z trzeciej generacji, żeby, żeby już, no wiadomo o co chodzi, tak. Więc to jest mój najpierwsiejszy, najpierwsiejszy. Ciekawe, czy jeszcze coś dzisiaj dorwę. Mam nadzieję, że tak, to by miało w sumie sens. Ale no nie wiem, bo powiem wam, że jak tak obserwowałam, bo akurat mam takiego peszka, że się musiały pojawić wtedy, kiedy już wróciłam z Pragi, tak? Dopiero wtedy musiały się pojawić nowe Pokemony. Z jednej strony to dobrze, bo, bo wtedy nie, nie wiedziałabym, tak? Co innego, coś całkiem polecieć po coś całkiem takiego nowego, co wiem, że, że bardzo ciężko jest to zdobyć, bo już długo próbowałam, tak? A co innego latać po cokolwiek, tak? Więc no, z jednej strony to dobrze, że, że nie pojawiły się, jak byłam w Pradze, a z drugiej strony źle, no bo wtedy byłaby, wiecie, jakaś szansa, może coś takiego, co u nas, u mnie tutaj nie ma, upolować, nie wiem, ale może. Trochę się długo ładuje, jak tak patrzę. Wcześniej tak nie było, więc nie wiem, czy to ma coś wspólnego z trzecią generacją, znaczy no pewnie ma, ale bardziej się zastanawiam, czy, czy to znaczy, że po prostu już jest za bardzo upchane, za dużo jest, wiecie, danych na mój telefon i ogólnie na grę, czy bardziej chodzi o to, że po prostu coś im się tam rozkraczyło i to naprawią, a może chodzi o to, że za dużo osób na raz chce wejść, bo to jest dopiero początek. No więc pok- Pokemony pojawiły się dzisiaj. Okej, zdobyłam gym. No i cóż, to oznacza, że no tam minęło te pół dnia, powiedzmy więcej niż pół, niech będzie, śnieżek widać wciąż, tak, i mój cień. No, ale powiedzmy, że nie wiem, boję się łapać cokolwiek, mam mało pokeboli, a pięćdziesiąt nowych Pokemonów to jest sporo. E, szczególnie jeśli dodamy do tego, że będą potrzebne mm, Pokemony do, do ewolucji, tak? Zbieranie też Pokemonów na cukierki, a już dawno tego nie robiłam. Znaczy, no nie robiłam, bo nie mogłam, prawda? Nie było nic ciekawego, No i teraz przydadzą się tak pokebole, więc może faktycznie oleję trochę łapanie tak wszystkiego hurtem, bo to się opłaca, pył i punkty, ale no w momencie, w którym miałoby mi zabraknąć pokeboli na coś nowego, to chyba jest głupi plan. Tak, nie pójdę pod tablicę, bo jest tam ciemno o tej porze nocy. No, szczególnie w zimie, tak. W sensie, no chodzi mi o to, że no tam się trochę przesuwa, wiadomo, w lecie dłużej jest jasno, no raczej nie o tej porze. Znaczy, no akurat nie tam, tak, bo, bo wiem, że nawet, nie wiem, o dziesiątej potrafi być jasno w lecie, tak, że coś widać po prostu, ale mimo wszystko, no tam jest po prostu, to jest takie miejsce już konkretnie, tak, nawet gdyby nie było w ogóle światła, to, to zawsze gdzieś tam w jakimś odsłoniętym miejscu to w miarę by jeszcze to wyglądało, jak przykład jakby był księżyc, a tam są jakby drzewa z obu stron drogi i las też jakby, najpierw drzewa przy drodze, a potem las po obu stronach, um, więc no nie bardzo. W każdym razie widać, że jest śnieg. Um, pada sobie tak cały czas, tutaj nawet jak się kręci pokestopem, to on też pada. Tutaj pada też o, w sensie no jak się ma taki zwykły ten teren odsłonięty. Um, no i ja mam nowego Pokemona na radarze, um, więc trzeba by się było poturlać po niego, a tam widzicie jest ten znaczek nad y, radarem, y, bałwanek, czyli że jakby pogoda się zmieniła na śnieżną. No i tutaj mamy Puchienę, <laughs> załóżmy, że Puchiena chyba, tak? Żeby nie było, nie za dobrze ogarniam nazwy z trzeciej geny. Nadal się jakby nie poduczyłam. Mało pamiętam z anime, mimo że oglądałam niedawno. To jest aż dziwne, straszne w sumie, no ale... Um, niektóre pamiętam faktycznie z anime, jak to się wymawiało, niektóre nie, więc większość biorę po prostu na czuja. Um, jak była pierwsza, druga generacja, to sobie patrzyłam na jakiejś tam stronie, jak się to czyta, a teraz mi się nie chce, bo jestem leniem, może mi się kiedyś zachce, nie wiem. Więc brakuje nam pięćdziesiąt cukierków do drugiej formy. To już jest ostatnia forma, już trzeciej nie mam. No i tutaj możemy sobie malineczki, tylko zastanawiam się, czy by nie zacząć chować tych pierwszych malinek, tych podstawowych na nowe Pokemony, na zasadzie jakby się coś nowego pojawiło i wiem, że to ma kolejne formy, to się bardziej opłaca. Patrzcie, jest napisane, że jest niebezpieczna pogoda, sprawdź swoją em, lokalną, serwis lokalnej pogody, żeby zdobyć szczegóły.
No, czyli że jest właśnie niebezpieczna pogoda. O, patrzcie, w parku jest u mnie nowa pokraczka. Jest taki jakby... Ja mówię na to ślimaczek. O, mam siódmy dzień, bonus, to nieźle. Ja mówię na to właśnie ślimak, ale to jest tak naprawdę nie ślimak, tylko to jest jakby gąsienica, bo, bo druga forma to jest kokon, a trzecia forma um, to jest już motylek. Um, I jakby to jest Pokemon, który ma dwie jakby równoległe formy. Po właśnie tej pierwszej są do wyboru dwie kolejne i potem w tej, tej konkretnej wybranej drugiej się pojawia konkretna wybrana trzecia. No, tłuczemy Blastoise'a. Um, I to jest w grze, nie ma jakby ani kamienia ewo- ewolucyjnego, ani nie ma um, wyboru, tak, że można sobie zaznaczyć, którą się chce, um, ale no nie wiem, tak naprawdę ludzie na razie kombinują, tak, czy, czy jakiś jest trik ze zmianą nazwy, um, czy na przykład z body, tak jak to jest w przypadku właśnie Eevee, zależnie której formy. Te pierwsze formy mają zmianę imienia, ale tylko za pierwszym razem, a te z drugiej generacji też mają niby zmianę imienia, ale jak się chce już za kolej- kolejnym razem mieć pewność, to trzeba wtedy po prostu zwyczajnie mm, przejść z Pokemonem ileś tam chyba dwadzieścia pięć kilometrów yy, i ewoluować albo w dzień, albo w nocy i wtedy będzie ta forma wróżkowa, albo ta właśnie mroczna, czyli w nocy mroczna, to jest chyba logiczne. No i właśnie tak to działa. Natomiast jeśli chodzi o tego, nie mogę sobie przypomnieć, jak on się nazywa, tą gąsienicę, to jakby, no wiecie, ludzie zgadują, tak, jak to działa. Czy to działa właśnie jakoś tak, jakiś jest jakiś trik, czy nie ma, czy cokolwiek, bo na pewno nie jest to takie oczywiste. No bo mamy też na przykład te Pokemony walczące, te co są w pierwszej generacji i potem są niektóre formy w drugiej. I to jest tak, że patrzy się na czy Pokemon ma najlepszy atak, czy, czy tam, nie wiem, siłę, czy coś tam i od tego zależy, w jakiego Pokemona się zamieni, w którą formę potem. O, mamy właśnie sobie tego. On się nazywa, on się nazywa Wurmple, jakoś tak chyba. Wydaje mi się. Śniegu dużo widzicie, całkiem sporo, no. Tutaj takie ślady są <laughs> pozaznaczane. No i on jest łatwy do złapania, dwadzieścia jeden C P, no to powiedzmy, że <clears throat> bardzo dużo. No i on mi ucieka, ej, pokrako jedna. Możesz mi nie uciekać?
No i czy się złapie nowy Pokemon? Fajnie by było. Nie no, z tego co wiem, to właśnie te wszystkie takie robaki, Pokemony to są zawsze na samym początku danej... No, udało się. Ha! Siódmy dzień, bonus. Nowy Pokemon, to też jest, też są punkciki za to. Tutaj drugi też był widoczny. One są raczej zwykle na, na początku listy z danej generacji, więc raczej nie są silne. Jest ich dużo i, i nie są zbyt cenne, ale dla mnie każdy Pokemon jest cenny, bo jakby najważniejszym celem dla mnie w tej grze jest właśnie zdobywanie nowych, całkiem nowych Pokemonów po prostu, tak? Więc no zawsze się cieszę, tak? Nie jakieś tam poziomy, nie wiem, żeby Pokemony były najsilniejsze czy coś tam, to wszystko jest też ważne oczywiście, ale nie najważniejsze. No jest moje, jest mój cień najpiękniejszy, no i pełno śniegu wszędzie. A ja ciągle zapominam, że miałam nie łapać Pokemonów, które nie są z trzeciej generacji i no powiedzmy, że ja znam swoją sklerozę, ale przypominam sobie zawsze, nim zacznę łapać, to zawsze nie jest tak źle. Zawsze mogło być jeszcze później. Chociaż oczywiście muszę najpierw kliknąć, dopiero potem, o, miałam tego nie robić, haha, kręci się. W ogóle zasięg jakoś złapał jakiś, nie wiem skąd. Jakieś Wi-Fi złapało. Jest jakby L T E jednocześnie i Wi-Fi. Dobra, już poszło sobie Wi-Fi. To teraz już powinno dobrze działać, czy nie? Czasem mi gdzieś dziwnie tak, network error. Czasem mi coś dziwnie łapie właśnie. Jakieś Wi-Fi. Yy, i, i to nie zawsze wtedy chce działać, tak? Bo to, że łapie, to jeszcze inaczej, że jest połączone. A czasem też, nawet jeśli to, wiadomo, trzeba chwilę poczekać, nim to przejście tak się ustabilizuje z jednego rodzaju internetu na drugi. I powiedzmy, że mnie to wkurza, ale no ale cóż, czasem nawet łapie mój domowy internet gdzieś tam dość daleko za domem, w parku i w ogóle masakra. Mm, ale nie wiem za bardzo, nie patrzyłam, czy działa wtedy, czy nie działa. Wiem, że niby łapie właśnie. I byłam mega zdziwiona, bo myślałam, że to może gdzie indziej, tak. Że to jakiś inny może łapie, a, a potem patrzę, byłam ciekawa, jaka to nazwa, yy, że może z hotelu, bo jest niedaleko, a tu nine. I to było śmieszne. W każdym razie darmowy Orange Wi-Fi, no właśnie.
No, a z tym y, Wi-Fi Orange to jest taki problem, że trzeba tam być konto mieć coś tam i to działa jakby tylko wtedy, jak... Pamiętam, że kiedyś próbowałam pokombinować i trochę to nie wyszło, bo trzeba... Jakby mam... Jakby to powiedzieć? Niby mam Orange telefon, ale nie mam umowy, tak? Mam na kartę, więc to się jakby wtedy nie liczy. Mam też niby Neostradę i stacjonarny w Orange, czyli niby wypas, a jednocześnie nie, bo jakby to już dawno temu miałam zakładane, więc teraz trzeba byłoby jakieś tam dane zdobywać, jakieś tam logować się przez internet, coś tam. Powiedzmy, że jak kiedyś właśnie chciałam porozmawiać z pracownikami, to oni nawet nie wiedzieli, o co chodzi, bo przecież po co mieliby wiedzieć, tak? Więc i oni do mnie, o, że sobie mogę w internecie sprawdzić, a ja mówię, no właśnie sobie sprawdziłam, tak? I nadal nie bardzo. Więc powiedzmy, że jest jak jest, ale nie wiem. W każdym razie teraz mam ten pakiet. Ja wiem, że trzeba niby za to, za to płacić, ale mimo wszystko te czasy, kiedy na przykład, nie wiem, łaziłam po galeriach, a to też tylko we Wrocławiu, bo u nas przecież nie ma. I, i męczyłam się z tym Wi-Fi, to, to było jednak, teraz jest jakby mniejsza katorga, tak? No więc mamy sobie malineczki. E, niezmiernie po prostu cieszy mnie za każdym razem, jak widzę, e, jak taka kuna tak jakby wisi w powietrzu, dalej jest niebezpieczna pogoda e, i jest po prostu <laughs> nieźle. A jeśli chodzi właśnie o tą niebezpieczną pogodę, no właśnie. Extreme, Pokemony nie lubią takiej pogody. Coś tam nie zdążyłam doczytać, ale jest hardcore, jak widzicie. Jest wykrzyknik zamiast jakiejś ikonki wiatru, deszczu, śniegu, to jest wykrzyknik. I powiem wam, że to nie jest przesada. Powiem inaczej. To jest bardzo nie przesada i faktycznie ta pogoda, może nie zawsze, bo czasem mówią, że pada deszcz, a pada śnieg, albo mówią, że pada deszcz, a nie pada, albo jeszcze inaczej, ale tak ogólnie to dobrze działa ta pogoda. Nie sądziłam, bo wiecie, no, jakieś tam Warszawy, Wrocławie czy inne, to no wiecie, tam jest dużo i tych stacji badawczych, pogody i tak dalej, więc też jakoś się trzyma. Natomiast kiedy mówimy właśnie o czymś takim, o jakiejś takiej małej miejscowości, to z tą pogodą różnie bywa. Zwykle jest właśnie gdzieś tam, nie wiem, z Wrocławia podawana albo w ogóle jakoś pokracznie, więc różnie bywa. Natomiast nie jest wcale tak źle z tą pogodą. Myślałam, że będzie gorzej. I faktycznie jest hardcore. Hardcore jest straszny, naprawdę. Od kilku dni tak strasznie wieje, że chodzę z kominem na nosie i też staram się jakby najmniej, tylko wiecie, na chwilę na bonus. Znaczy, powiem tak, wiatr jak wiatr. Bardziej chodzi mi o to, że, że tutaj u mnie na ulicy jest bardzo dużo drzew z obu stron drogi.
I w parku, i, i wszędzie naprawdę jest mega dużo drzew. I jak się idzie, to te drzewa tak strasznie trzeszczą, jest wiele gałęzi, e, takich sporych nawet na ziemi, więc jakby takim dostać to by było raczej mało wesolutko. Więc naprawdę jest hardcore. E, bo to, że tam wieje po, po nosie, to spokojnie, ale naprawdę mocno jest. E, jak w domu siedzę, to słyszę, jak tak trzeszczy, jakby okna trzeszczą i, i w piecu tak szumi u mnie w kominku. I, i ta antena za oknem tak się trzęsie i słychać takie szu, naprawdę jest hardcore. Super effective. Też się zmieniły trochę, trochę tak, nie za wiele, ale trochę inaczej wygląda gym, tak? Przycisk inaczej wygląda tego ładowalnego ataku, taki okrągły jest na dole. No i trochę, trochę inaczej tam te napisy, tak, z prawej, że atak był jakiś tam dobry, taki wiecie, no jak to się nazywa, efektywny albo nie za bardzo. I to się pojawia jakby z prawej strony, tak, na dole, a nie przy Pokemonie. Zawsze było nad głową. Fajnie takie te nutki leciały, nie wiem dlaczego. Plus to, że jest jakby ten pasek ładowalny jest na dole, właśnie pod tym przyciskiem ataku, a nie na górze z prawej strony był taki, tak mi się wydaje, a na górze, ale chyba z prawej był kiedyś. Więc nie są to do końca jakieś mega zmiany, ale nie wiem, moim zdaniem wygodniej jest chyba tak na dole patrzeć i, i naciskać. Uważam, że jest wygodniej niż było, więc zawsze coś tak. Patrzcie, dwa kotełki walczą. Znaczy ja wiem, że mm, Eevee to bardziej taki jakby piesek, jakiś wilczek, lisek, sama nie wiem, niż kot, ale ta forma akurat wygląda nawet, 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 nawet jak kot, powiedziałabym. Więc y, dwa kotki ze sobą walczyły. Y, I mogę już powiedzieć, bo wcześniej tylko patrzyłam, obserwowałam cały dzień, nim poszłam pierwszy raz na trzecią generację. Y, mogę powiedzieć uroczyście, że jest mniej Pokemonów z trzeciej generacji nowych, znaczy ogólnie mniej, tak, w sensie no mniej te, te z trzeciej się rzadziej pojawiają niż te, co były na przykład z drugiej. No mam porównanie, tak, bo y, była już pierwsza generacja i wtedy potem wyszła druga, tak. Y, ja wiem, że teraz jest trzecia, więc są jakby trzy naraz, więc jest mniej miejsca w pewnym sensie, mm, bo jakby Pokemonów jest mniej więcej tyle samo, tylko po prostu zależy, tak, raz ten, raz ten. Ale naprawdę mogę już to powiedzieć, że jest mniej, sporo mniej. Bo jeśli chodzi o drugą, to naprawdę to był hardcore, bo porównując też z pierwszą, ja wiem, że pierwsza była tylko pierwsza, pierwsza, tak? Ale chodzi też o takie bardziej jakieś wypaśne Pokemony, nie?
To z pierwszą było tak słabo, potem jak dali drugą, to naprawdę na początku był mega, było, łaziłam po ileś razy dziennie po Pokemony, pamiętam, to, to był hardcore. I naprawdę było wszędzie pełno drugich form, trzecich form, wszędzie naprawdę, bez, bez, bez jakby zbierania cukierków. A teraz jest po prostu słabiutko. Nie wiem, czy tak samo jak z pierwszą, no powiedzmy na pewno gorzej niż drugą, tak? Więc nie wiem, myślę, że specjalnie to zrobili, ale część narzeka, że to jest do dupy, część mówi, że fajnie, bo dłużej będzie się zbierać tą trzecią generację, ale biorąc pod uwagę fakt, że u mnie ja wciąż nadal drugiej nie mam, to nie wiem, czy to jest jakaś łaska, że się szybciej będzie zbierać, bo potem będzie mi się nudzić, bo mi się nie nudzi, bo od początku gry nie miałam chwili wytchnienia, bo wciąż nim zdążę nazbierać którąś, to oni dają jeszcze kolejną, tak? Ja zaczynam, ja zaczynam chodzić drugą, a oni dają trzecią. Ja kończę pierwszą yy, i w ogóle wszystko jest jakby, jakby o jeden poziom za daleko, tak? W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało. Poproszę o subskrypcję, komentarze, łapki w górę. Pa!